Cześć, witajcie, z tej strony Legion, Marvel Strike Force. Dzisiaj sobie powiemy o tym evencie Rage of the Past, o jego uaktualnieniu, no bo odpalili go, no i się troszkę pozmieniało, na to wygląda. Po pierwsze, no to nie mamy tych limitowanych punktów w Blitzu, jak tutaj widzimy. Nie wiadomo, czy one są, czy ich nie ma. Trzeba chyba zakładać, że ich nie ma, no bo jak w grze tego nie widzimy, że jest jakiś limit, no to mamy tu jakby nielimitowane te punkty i możemy z każdego blitza zdobywać po 7 punktów za blitz credit. Także pierwsza uwaga, no to trzeba po prostu blitzować, ile się da, no bo nie wiemy, <laughs> czy będzie ten limit, czy nie. Lepiej dla własnego bezpieczeństwa w tym evencie blitzować, ile się da, wykorzystać wszystkie rotacje do końca eventu. No a powiedzmy, że jutro już się dowiemy, czy ten limit punktów jest, czy go nie ma, no bo w pewnym momencie być może nas przystawi. Jak wejdziemy sobie na stronkę z grą z powrotem tutaj, do tego eventu, tutaj nic się nie zmieniło. Dalej widać, że jest ten limit punktów 67 700, więc ciężko powiedzieć, czy ten limit naprawdę jest, czy go nie ma. No, musiałby się ktoś wypowiedzieć, kto ten limit przebił. Ja na razie jeszcze nie przebiłem, więc no, mogę zgadywać, ale wolę się przygotować na to, że tego limitu nie ma. I jeżeli tego limitu nie ma, to też to wszystko zmieni w tabelce, którą przygotowałem ostatnio. Teraz ją zaktualizowałem. Druga sprawa. Te punkty, fragmenty. Ja przyjmowałem, że się liczą razy 2 jako energię, ale tu mamy inaczej. Wejdziemy sobie tutaj, widzimy, za 20 punktów energii mamy 60, czyli razy 3 jest, nie razy 2, tak jak ja zakładałem, więc jest lepiej. No ale tamtych wam nie polecam, tylko wam polecam te dwie kampanie, Heroes i Villains, tutaj robić, bo tutaj jest o wiele więcej punktów. Widzimy, za 12 jest 45, a za 24 tutaj jest 90, więc tam jest za 20 60, tu jest za 24 90. Tu jest przemnożnik razy 3,75, więc róbcie podczas tego eventu 3 dni tylko te dwa właśnie Heroes Assemble, Villains United, Hard Hard. Te dwie. Jak będziecie te cisnąć cały czas, to wyciągniecie najwięcej z tego eventu punktów. Przejdźmy sobie teraz do pliku, no bo tutaj są zmiany. Otóż zmiany są takie, że mamy tak.
Tu było policzone, ile punktów w 3 dni średnio można zdobyć blicując, więc tego sobie użyjemy jako ta opcja nielimitowana. Tu mamy to, no nie wiem, czy ktoś to z Was trzymał. Jeśli tak, no to Wam to pomoże na pewno. Jeśli nie, ja na przykład nie brałem tego pod uwagę, bo powiedzmy, że tego nie ma <laughs> u mnie. Nie brałem tego pod uwagę, bo było ryzyko, że to przepadnie, jeśli przytrzymamy. Tak samo całe te obliczenia teraz to już nie mają sensu, bo jeśli nie będzie limitu, no to inaczej będzie to wyglądało. Oprócz tego dostaliśmy mail ze 100 fragmentami do eventa i 500 blitz kredytów, co nam daje dodatkowe 4500 punktów. Nie wiadomo, może jeszcze przez następne 2 dni też takie dostaniemy z stora właśnie dodatkowe punkty, które trzeba będzie odebrać i coś to pomoże w evencie. Dodatkowo założyłem Blitz Charge, czyli każdy powinien na start eventu mieć 500 zachowane. Jeśli mieliście 500 zachowane, no to jeszcze będzie 3 dni, co dostaniecie z daily questów po 100, czyli 800 w sumie Blitz Charge'ów. To da wam dodatkowe 32 walki po 25 za odświeżenie, więc z 800 zrobicie 32 walki, co da wam średnio 480 blitz kredytów. A to wam da punktów tyle, więc to też doliczymy sobie do punktacji całej. Oprócz tego dostaliśmy wczoraj mail z energią. Doliczyłem go tutaj. 300 energii. No i przejdźmy sobie dalej. Tu się wszystko pozmieniało. Dodałem jeszcze z tą niedzielą energię, także jeśli chowaliście w poniedziałek i niedzielę, te 1440 założyłem. Jest ta opcja taka już ekstremalna, jeśli to robiliście. No jak nie, no to sobie będziemy, wiadomo, patrzeć na te dwie opcje. Bez powercore'ów, z powercore'ami 4 razy 50 wydawaniem. I tutaj jest już ten przemnożnik razy 3,75, robiąc te właśnie nody z tych ostatnich hard kampanii, więc punktów będzie o wiele więcej z tych fragmentów, z tego Warlord Orba. Jak widzimy, pierwsza opcja jest 12 600, druga 18 tysięcy, ta trzecia, ta ekstremalna 23 400, więc sporo punktów. No i co z tego wynika? Z limitem mamy taką punktację, jak widzimy. Czyli no, jesteśmy trochę dalej niż byliśmy. Złapiemy te 10 shardów Browna w tym momencie. No ale bez limitu, popatrzcie, jak to się wszystko zmienia wtedy. Nie mamy limitu, robiąc wszystkie rotacje w blitzu przez 3 dni, czyli blitzując cały czas, mamy takie pułapy. I już nam bardzo niewiele brakuje do tego ostatniego milestone'a.
Ale to trzeba też sobie powiedzieć ile. Bez wydawania powercore'ów to jest aż 12 tysięcy, więc to jest sporo. Z wydawaniem powercore'ów mamy braki tutaj 6600 około. No i w trzecim przypadku to już jest bardzo blisko tutaj. I nawet można tu założyć, że tu jest do ubicia na tym etapie, co jest, bo zakładam, że się Wam może trafić jakieś fajne doładowanie blitz kredytów podczas walk blitzu, więc może Wam trochę więcej tutaj wyjść. No ale zakładając, że takie nam liczby wyszły, teraz sobie policzmy braki, więc tutaj mamy braki dla każdej opcji, bez limitu oczywiście. 12 tysięcy z tego, 6600 tutaj i 1200 z tego. No i tutaj policzyłem, ile blitz kredytów jeszcze dodatkowo byśmy potrzebowali, żeby wbić tego milestone'a ostatniego, 140 tysięcy. Mamy dla pierwszej opcji tej bez zużywania powercore'ów 1714, druga 942, no zaokrąglałem 3 blitz kredyty i 172 blitz kredyty. Więc tu jest bardzo blisko. Trzeba by było no wygrać jakieś z 12 dodatkowych blitz walk. Tutaj już znacznie więcej. I tutaj też już to już ekstrema. Także tego się już nie opłaca, byłoby na pewno. Tutaj jeszcze by było takie, że blitz raczej nie, ale mam to jeszcze rozłożone jako przelicznik na energię. Ile byśmy musieli energii zużyć, żeby te Warlord Orby wydropić, żeby nam te braki uzupełniło. Tu jest aż 3200. Tu mamy 1760, zużywając power core'y. I tu mamy tylko 320. Więc tu mamy też podzielone to, ile by to trzeba było odświeżeń dodatkowych zrobić. 27 odświeżeń, no to jest nieopłacalne całkowicie. 15 odświeżeń energii, no trzeba było się zastanowić dobrze, czy to jest też opłacalne. W 3 dni 15 odświeżeń, no to 12 odświeżeń za 100 power core'ów i potem 3 odświeżenia za 200. To tam wychodzi 1200 plus 900, czyli 2000 power core'ów trzeba było wydać, żeby zrobić ten ostatni milestone. No, Może warto, kto wie, jak wam braknie, no może warto, ale to byście już musieli wcześniej wiedzieć, bo byście musieli już pierwszego dnia odświeżać. No i no nie wiadomo. A w tej opcji no to 3 odświeżenia. To można nawet w ostatni dzień zrobić te 3 odświeżenia dodatkowe po 100 power core'ów i macie event zrobiony.
I cóż, to było w zasadzie na tyle z tych obliczeń dzisiejszych. Takie uaktualnienie, no nie wiemy, czy będzie ten limit, czy nie będzie ostatecznie. Możemy zgadywać w tym momencie, no ale radzę wam blicować ile się da w tym momencie. I co ważne, nie na oślep blicować, tylko starać się jak najbardziej próbować tym moim sposobem, co kiedyś podawałem blitzu, wygrywać jak najwięcej walk. Im więcej walk wygracie, tym jest szansa, że wygracie więcej blitz punktów i nie będziecie tutaj, tylko będziecie gdzieś jeszcze dalej z punktami. Poza tym to jest taka średnia, powiedzmy, bezpieczny wariant, jaki ja tutaj przyjąłem, ale no może wam się poszczęści, z blitza wyciśniecie więcej punktów po prostu, że nie będziecie już potrzebować tu nic dodatkowego, bo wam to wystarczy, żeby ten event ukończyć. No i to by było na tyle w tym odcinku. <laughs> Grajcie rozważnie. <laughs> Jeśli chcecie zdobyć ten ostatni milestone, no to musicie cisnąć ile wlezie ten blitz po prostu. <laughs> No chyba, że mieliście zachomikowane z tego eventu blitz kredyty, albo jeszcze z tego Quick Rumble, bo on podobno też był do zgarnięcia, jeśli się go zostawiło. No ale kto o tym wiedział, że <laughs> zostanie, no można było zgadywać, że być może, ale szkoda było z drugiej strony tracić, jeśli by to znikło do czasu tego eventu, więc każdy raczej odbierał. No, na w przyszłość będziemy pewnie wiedzieć, że może lepiej sobie pozostawiać takie eventy, co są w trakcie. No nic, zostawiam wam z tym i z takimi przemyśleniami ewentualnymi. I trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.
Na imię mi Legion, masek zakłada. Na imię ci Legion, ciemność zapada. Wkładane twory do głowy mają ucztę. Ostatnia wieczerza, póki diabeł nie uśnie. Na imię mi Legion, Golgocie stworzony. Na imię ci Legion, nienasycony. Wkładane twory do głowy mają ucztę. Ostatnia wieczerza, dla szczęścia truchle.